Cześć, dzień dobry. Witam Was w serii Bóg Ojciec, czyli w serii filmików, gdzie przyglądamy się dobroci Boga, odkrywamy ją, jak naprawdę nasz Bóg jest bardzo, bardzo dobry. I zanim przejdziemy do meritum dzisiejszego odcinka, chciałabym się z Wami podzielić pewną historią. Mianowicie od pewnego czasu mam tak, szereg takich sytuacji, gdzie widzę ojca z córką w życiu codziennym, na przykład w sklepie, i widzę, jak ten ojciec traktuje swoje dziecko. Zazwyczaj jest to córka, jak traktuje swoją córeczkę, no nie? I dla mnie osobiście jest to bardzo głębokie doświadczenie, ale wczoraj miałam takie doświadczenie, którym chcę się z wami podzielić, bo właśnie byłam na mszy i mimo, że nie była to msza dla dzieci, no to tam były dzieci i tam, wiecie, biegały i tak dalej. No i ja gdzieś jakby jednak mimo wszystko widziałam, co tam się dzieje. I właśnie widziałam takiego chłopca, który tak sobie chodził, wiecie, taki zachwycony, że jakieś tam są labirynty, można się gdzieś schować i tak dalej. I był tak zamieszany i zakręcony tym wszystkim, co tam się dzieje, ile jest nowych rzeczy, po prostu ile jest wspaniałych rzeczy, że tak się w tym wszystkim zakręcił, że podszedł nie do swojego ojca, tylko podszedł do innego mężczyzny, do innego ojca, zaczął podnosić do niego rączki i mówił tata, tata. A ten jego prawdziwy, biologiczny ojciec podszedł do tego chłopca, wsunął mu tak delikatnie palec w rączkę, więc on dziecko automatycznie złapało i tak delikatnie odprowadził we właściwym kierunku. I myślę sobie, jakie to jest mocne, jaka to jest mocna historia, bo ja dokładnie w tej historii widzę siebie i widzę, jak Bóg w tym działa, w sensie względem mnie. Czyli <laughs> nawet jeżeli jesteśmy w miejscu, gdzie się zakręcimy, bo dużo się dzieje, jest szybkie tempo życia, być może wchodzimy w jakieś nowe rzeczy i jest tak dużo nowych rzeczy, że my, wiecie, jesteśmy zamotani, nie ogarniamy tego po prostu, co się dzieje, to nawet jeżeli w tym całym zabieganiu tak się zakręcimy, że podejdziemy do niewłaściwego ojca, bo może ulegniemy pokusie, ulegniemy jakiemuś właśnie zwiedzeniu i podejdziemy do ojca kłamstwa zamiast do naszego ojca, to nawet jeżeli zdarzy nam się taki błąd, to nasz ojciec jest tak dobry, że delikatnie łapie nas, nas za rękę i odprowadza we właściwym kierunku. I to było tak niesamowite doświadczenie. Ja faktycznie później, jak się zaczęłam przyglądać swojemu życiu, to ja mam takie sytuacje, gdzie myślałam, że idę w dobrym kierunku, albo wiedziałam, że nie idę w dobrym, bo już się tak zamotałam i w tym wszystkim ciężko było mi znaleźć Boga. I faktycznie moje doświadczenie jest takie, że w takich sytuacjach Bóg łapie nas za rękę i to On nas prowadzi. To On pierwszy nas łapie za rękę, to Jemu zależy. On cały czas wychodzi do człowieka. Więc zachęcam Was, przełóżcie sobie tą historię na wasze życie albo postawcie się w roli tego małego chłopca, który jest tak zakręcony, że podchodzi właśnie na przykład do ojca kłamstwa. To się może zdarzyć, że będziesz wierzył w jakieś kłamstwo, no nie?
I wyobraź sobie, że w tym momencie tak jest. Łapie cię za rękę twój ojciec, twój dobry ojciec i odprowadza cię we właściwym kierunku, ustawia cię na właściwą e, drogę, którą dla ciebie przygotował. No to jest piękne. Och, ale dobra, <laughs> lecimy z głównym tematem. A na dzisiaj, słuchajcie, e, mam dokumenty Kościoła. E, dokładnie jest to Konstytucja dogmatyczna o objawieniu Bożym. Tak to się nazywa. Tutaj jest Paweł Biskup, sługa sług Bożych, więc tutaj mamy do czynienia z Pawłem szóstym, który był wówczas papieżem. Są to dokumenty z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, co możemy przeczytać tutaj na końcu. O. I jest to jeden z dokumentów, który został um, jakby gdzieś tam spisany w czasie Soboru Watykańskiego drugiego, bo właśnie wtedy e, miał miejsce Sobór Watykański drugi, który uważam, że jest w ogóle kluczowy i będę się e, odwoływać też do wielu dokumentów z, z tego soboru. No i słuchajcie, ta konstytucja dogmatyczna w tych zaledwie dziesięciu stronach mówi po prostu wszystko. Wszystko, co trzeba sobie powiedzieć. Ale my się skupimy na razie na rozdziale pierwszym, e, punkcie drugim. To jest dostępne w internecie, więc jeśli macie ochotę, możecie sobie ściągnąć, zajrzeć, przeczytać i tak dalej. Natomiast ja ten punkt drugi będę dzisiaj czytać i odnosić się do tych zdań, na których mi szczególnie zależy. E, właśnie w kontekście tego, że Bóg jest dobry. <laughs> No więc słuchajcie, lecimy. Rozdział pierwszy, tutaj mamy tytuł o samym objawieniu. Podpunkt drugi. Spodobało się Bogu w swej dobroci i mądrości objawić siebie samego i ujawnić nam tajemnicę woli swojej, dzięki której przez Chrystusa, Słowo wcielone, ludzie mają dostęp do Ojca w Duchu Świętym i stają się uczestnikami boskiej natury. To zdanie jest miazgą, natomiast ja nie będę się na razie na nim zatrzymywać, to będzie bardziej do drugiej serii pasowało. Natomiast nas interesuje kolejne zdanie. Przez to zatem objawienie Bóg niewidzialny w nadmiarze swej miłości zwraca się do ludzi jak do przyjaciół i obcuje z nimi, aby ich zaprosić do wspólnoty z sobą i przyjąć ich do niej. I tu robimy pauzę. No kochani, to jest miazga. <laughs> Musicie przyznać, że to jest miazga. Przez to objawienie Bóg niewidzialny, czyli mamy niewidzialnego Boga, tak? No bo generalnie tak jest. Bóg, Boga mamy niewidzialnego, nie pojawił się w postaci ludzkiej, tak jak Jezus Chrystus, tylko sam Bóg, Bóg Ojciec jest niewidzialny. I teraz co się dzieje?
On w nadmiarze swej miłości zwraca się do ludzi jak do przyjaciół. Czyli Bóg ma w sobie taki nadmiar miłości do ludzi, tak bardzo ich kocha, że zwraca się do nich jak do przyjaciół. Tutaj są jeszcze konkretne e, odniesienia do Biblii podane. I dalej. I obcuje z nimi. Bóg z tobą obcuje. Obcuje, czyli jest z tobą. Jest obecny. Obcuje z tobą i a, a robi to, aby ich zaprosić do wspólnoty z sobą i przyjąć ich do niej. Czyli Bóg, który ma tak dużo miłości, że zwraca się do ciebie jak do przyjaciela i obcuje z tobą, czyli jest obecny obok ciebie, w twoim życiu, w tobie jest obecny. On robi to wszystko, by zaprosić cię do wspólnoty ze sobą. Czy ty to rozumiesz? <laughs> Czy do ciebie to dociera, mój drogi widzu, że Bóg tak bardzo cię kocha, że zaprasza cię do wspólnoty? Wspólnoty. On chce być z tobą. Z tobą, tylko z tobą i przyjąć ciebie do tej wspólnoty. W sensie zaprasza cię i zaprasza cię, żeby cię przyjąć do niej, żebyście tworzyli razem wspólnotę. To jest miazga, no nie? Wiecie, Bóg, który jest sobie w niebie, jest wszechmogący, ma wszystko, mógłby nas olać, mógłby nas zostawić. A ten Bóg ma tak dużo miłości, że zaprasza nas do wspólnoty z sobą i obcuje z nami. Ale lecimy szybciutko dalej. Yy, tutaj jest kwestia tego, jak słowa przeradza, prze, przejawiają się w czynach, więc to sobie pozwolę pominąć. I dalej. Najgłębsza zaś prawda o Bogu i o zbawieniu człowieka jaśnieje nam przez to objawienie w osobie Chrystusa, który jest zarazem pośrednikiem i pełnią całego objawienia. Czyli właśnie ta najgłębsza prawda o Bogu. Ta, którą tutaj staram się co odcinek um, jakoś przepychać w tym naszym myśleniu. Ta największa prawda, że Bóg jest niesamowicie dobry, że Bóg ma nadmiar miłości. To właśnie ta prawda i też prawda o naszym zbawieniu jaśnieje nam przez to objawienie w osobie Chrystusa. Czyli właśnie patrząc na krzyż, patrząc na Jezusa Chrystusa, widzimy najgłębszą prawdę o Bogu. Że On nas ukochał do szaleństwa, że On miał tak dużo w sobie miłości względem ludzi, że no po prostu nie mógł się powstrzymać przed tą miłością, nie mógł jej zahamować, tylko mówi, tak kocham tych ludzi, że oddaję mojego syna na krzyż. I to będziemy sobie cały czas zgłębiać. No i tutaj właśnie o osobie Chrystusa, który jest zarazem pośrednikiem i pełnią całego objawienia. No to są tematy, które możemy rozwijać godzinami.
Ja chciałam zwrócić Waszą uwagę na te dwa zdania i będziemy sobie dalej szli w tym kierunku właśnie do świąt Wielkiej Nocy. Jak niesamowita jest Boża miłość, jak niesamowita jest Boża dobroć, że On wybiera Ciebie, takiego słabego człowieka i mówi: mam taki nadmiar miłości względem Ciebie, że chcę z Tobą obcować, że chcę z Tobą tworzyć wspólnotę. I dlatego oddaję mojego Syna, żebyśmy byli blisko razem. Ja, Bóg, z Tobą chcę być blisko. Amen. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego.